Hej, mam kolejną paczuszkę i jedną rzecz, którą kupiłam w Empiku. Zacznijmy może od paczki. Dobra, jest paczuszka. Smacznego! I oczywiście są to rzeczy dla Tofika, które e, dokładnie zapłaciłam za sam koszt wysyłki, bo mm, widać, że nie tylko ja mam chomika wybrednego. E, po prostu chomik nie wszystko chce jeść. Tutaj jest jakaś żurawina, jakieś smakołyki. Ja sama żurawiny nie lubię, ale na pewno Tofikowi po- powinno posmakować. Tutaj jest brokuł. Oj, to będzie chyba zdrowy chomiczek. Miał posprzątane w ostatnim czasie. E, nie pamiętam, bo ja spałam, ale mój chłopak opowiadał mi, jaka była jego reakcja, kiedy wszedł tutaj. I po prostu po-, chciał stać na dwóch łapkach, ale nie zmieścił się, bo to jest takie malutkie. I cóż, była jego reakcja takie, o, sufit bardzo blisko. <laughs> I no, teraz sobie tam tutaj w domku śpi. Czyli teraz ma full service, a wszystkie rzeczy, które były drewniane i tym podobne, zostały zabrane, bo było wszystko myte i do tej pory jeszcze nie wyschło. Siedzi gdzieś tam na tarasie. Się suszą rzeczy. A wracając do paczuszki. Jest tu też naturellą, którą już kupowałam. Jest to karma. Dlaczego ja kupiłam karmę, skoro już dorwałam kolejną karmę? Będzie na zaś. Są jakieś robaczki tutaj, które widać. Tu są robaczki. No i jest to karma, którą Toficzek będzie jadł, jak zeżre kla-, ka-, ka-, klatkę. <laughs> Karmę, którą je w tym momencie. Więc to jest jedna zawartość. Kartony gdzieś tam potem. Okej. I kolejna rzecz to jest scyzoryk, który kupiłam za minus siedemdziesiąt procent, a kosztowało siedemdziesiąt złotych. I to jest tak, szczypce płaskie, szczypce regulowane, yy, przycinek do drutu, młot, siekiera, pilnik do metalu, śrubokręt płaski, nóż, śrubokręt krzyżowy, yy, ząbkowana piła, to jest wszystko chyba, pilnik, klucz oczkowy, otwierasz do butelek. To jest dosłownie wszystko. Ja to kupiłam za dwadzieścia jeden złotych. Tadam! Wydaje mi się, że mój chłopak się ucieszy z takiego prezentu. Ja tego wszystkiego rozkładać nie będę, ale jest to naprawdę cud, że takie coś dało radę kupić za tak niską cenę i to jest dość ciężkie, bo to jest metalowe. No i jest piła oczywiście, znaczy siekiera. Ech, nie będę tego ściągać. To jest prezencik ogólnie i on gdzieś tam kiedyś dorwał, ostatnio chyba w Lidlu czy w Biedronce były takie Scyzoryki jak to, tylko że była łyżeczka, widelec, nóż i tym podobne. Gdzieś tam chyba za piętnaście złotych było. A to w Empiku, jak dorwiecie takie coś w Empiku, bo teraz jest zniżka na jakieś rzeczy, minus siedemdziesiąt procent i tak dalej, i tak dalej. Bierzcie bez zastanowienia. Na pewno to, ta rzecz na pewno się komu przyda. Do wszystkiego, naprawdę. Ja to zostawiam, bo to jest ogólnie prezencik. A za chwilę będę też nagrywać drugi filmik, który pojawi się prawdopodobnie za jakiś tam czas. Mm, dlatego, że ogarnąłem, co to jest premiera i lepiej będzie tak, żeby czasami nie mogę nagrać w dany dzień, bo przykładowo mój chłopak jest w domu i tak dalej, więc yy, lepiej zrobić to na zasie. Więc ten odcinek chyba już wszystko. Tofika nie pokażę, bo Tofik śpi. I no. To cześć!